Cześć! Chciałam wam dzisiaj tylko zaśpiewać piosenkę, tylko chciałam wam pokazać, jak jestem ubrana. Sorry za rękę. Taka bluzka i takie spodenki. Czekajcie. O takie. Widzicie? O, tu w lustrze mnie widzicie dobrze. Widzicie, widzicie. Postawię was, zaśpiewam piosenkę i na dzisiaj to będzie wszystko. Spotkamy się w niedzielę na live, to pogadamy. Okej, śpiewam. Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę. Już pod koniec dnia widzę obraz twój, widzę miejsca, w których byłem, widzę ludzi tłum. Już pod koniec dnia pustej szklanki dźwięk, to chyba sen. O no, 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 no. Już pod koniec dnia widzę obraz twój, w pustej szklance pomarańcze, to dobytek mój. Już pod koniec dnia pustej szklanki dźwięk, to chyba sen. Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę. Już pod koniec dnia widzę obraz twój, widzę usta, w których nieraz swój topiłem ból. Już pod koniec dnia słyszę cichy szept, to chyba sen. O no, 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 no. Już pod koniec dnia widzę obraz twój, widzę dłonie, czuję serce, to ideał mój. Już pod koniec dnia, lecz nie sam, lecz nie jest sam. Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę. Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę.
Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Spotkamy się w niedzielę na live. Ja jeszcze zrobię ankietę, co będziecie chcieli, żebym robiła na live. Spotkamy się w niedzielę o 10. Pa, pa. Życzę Wam miłego wieczoru piątkowego i miłej soboty. Pa, pa.